No dzień dobry. Po ostatnim odcinku moja skrzynka na Instagramie znów zapełniła się kolejnymi propozycjami przepisów od 5 Minute Craft do sprawdzenia. No i co ja mogę zrobić? No ja mogę tylko siąść i dla Was te przepisy przetestować. No mogę Was jeszcze poprosić o lajka i suba, będę bardzo wdzięczny, bo to pomaga w rozwoju kanału, także możecie tam zostawić. No i bez zbędnego gadania przejdźmy i zobaczmy, co tam w tym tygodniu do przetestowania mi podesłaliście. Galaretkę zalewamy wrzątkiem, a następnie miksujemy tak długo, aż powstanie gęsta piana, którą nakładamy na herbatniki i wsadzamy do lodówki, aż stężeje. Czy taki deser ma szansę wyjść? Sprawdźmy. Malinowa galaretka wsypujemy i zalewamy pół litrem czystej wody. No i mamy ją zmiskować na gęstą pianę. O kurde, to działa! Zaraz się okaże, że mam miskę za mało. To jeszcze nie jest piana.
To jest dowód tego, że potrafisz mieszać.
Dobra, słuchajcie, bo teraz tak. Piana się tworzy, ale jak tylko przestaje miksować, to widzicie, tutaj z powrotem się to zamienia w naszą ciecz galaretkową. Także może to na chwilę wstawmy do lodówki i zobaczmy, co się stanie za parę minut.
One hour.
Dobra, po godzinie w lodówce to wygląda tak, ta piana dalej nie jest taka stała, więc spróbujmy to może jeszcze raz przemiksować. I teraz herbatniki. Nie, pogięte mi sprzedali. To za popelina. Nałożymy naszą pianę. Wykończymy całymi herbatnikami. Et voilà, do lodówki. Pani Krysiu, przygotowałem pani coś pysznego.
O matko jedyna. To jest jedna z najdziwniejszych rzeczy, jakie widziałam. Jak ty to zrobiłeś? Jakie to jest dziwne! Ja na pewno to mogę jeść, to nie jest z jakiegoś płynu do mycia naczyń czy coś, bo trochę tak pachnie. Jezu, jak ja ci strasznie nie ufam teraz. Nabierasz takie duże coś, a smaku masz tylko przez ćwierć sekundy. Smakuje kwaśno. Trochę śmieszne. Ja nawet nie wiem, co ja mam o tym powiedzieć. No głupie to jest jak but. Dobre, ale głupie. No, nie rozumiem tego.
W misce mieszamy ze sobą jaja, mleko i popcorn. Następnie mieszamy i wylewamy na rozgrzaną patelnię, a po chwili mamy uzyskać jajeczny popcorn. Czy to ma szansę się udać? Sprawdźmy. Jaja, mleko i popcorn. To ze sobą mieszamy i wlewamy na dobrze rozgrzaną patelnię. Nie mogę uwierzyć, że znowu daje się nabrać na robienie popcornu. No i co? I za chwilę powinien nam tu strzelać nasz jajeczny popcorn. Omlecik nam się tu robi, ale popcorn jakoś nie strzela. No dajesz, chociaż jeden. Dobra, słuchajcie, bo to trwa już ponad 15 minut, może spróbujemy go obrócić.
Może jak go obrócimy, to temperatura sprawi, że ten popcorn wypopa.
Dajcie nam chwilę i zaraz się
Nie.
Minęło kolejne 10 minut, wszędzie śmierdzi spalenizną. To jak widzicie wygląda tak, z jednej i z drugiej strony. Ani jedno ziarnko popcornu nie wypopało.
Tego nikt się nie spodziewał!
Voilà. Pani Krysiu, przygotowałem pani coś pysznego.
Mhm. A to jest dosyć sztywne. O Matko Boska. O Boże. O Jezus. Co to jest? Czy ty chcesz mnie zabić? Przecież to są w ogóle kukurydze, twarde jak kamień. Ja się dziwię, czemu mi się to nie chce kroić. Nie można tak. To ciebie za to powinni skazać. Proszę to w ogóle... Zamach. No zamach.
Gruszkę obieramy, a następnie w garnku łączymy hibiskusa, cynamon, anyż, pomarańcze, miód i wodę. Wspomnianą gruszkę gotujemy w wywarze i gotowe. Co z tego wyjdzie? Sprawdźmy. Garnek, wrzucamy do niego hibiskusa, cynamon, anyż, pomarańcze, miód i wodę. Kurde. Woda chyba najpierw <laughs> powinna być. To nam się gotuje. W międzyczasie wydrążymy sobie gruszkę. Wydrążone, także wrzucamy do naszego kociołka Panoramixa i zostawiamy, żeby nam się chwilę pogotowało. Ile?
Odpowiedź brzmi: nie wiem.
No dobra, gruszka nam już trochę zmiętkła, także wyciągamy. O. A co do kociołka Panoramixa, to mamy tu chyba przelać na kompocik. Voilà. Pani Krysiu, przygotowałem pani coś pysznego.
A przepraszam bardzo, a co to są to? Co to jest co to jest za flak? W ogóle czy ty się przyjrzałeś temu, co jak to... Tu jest w ogóle taki ślad. Ty to próbowałeś jakoś obetrzeć i to dalej wygląda beznadziejnie. <laughs> Ale to trzeba umieć, nie? Żeby się tak starać i dalej, no nie.
Ja taką konsystencję chciałem uzyskać. Dokładnie chciałem tak, żeby to danie wyglądało tak jak teraz.
Takie mocno kwaśne, ale tak fajnie kwaśne. Myślałam, że tego się nie będzie dało zjeść, ale to się da zjeść i jest całkiem dobra. A to co to? O! O Jezu, jakie kwaśne. Ale dobre. Ej, dobre. Pycha to jest, wiesz? Super kwaśne. Ale dobre.
W misce łączymy ze sobą jajka i mleko, a następnie mieszankę wlewamy do gofrownicy i gofrujemy. Jak to będzie smakować? Sprawdźmy. 2 jaja, mleko i mieszamy. Teraz rozgrzana gofrownica, do której wlewamy naszą mieszankę. Zamykamy i czekamy. O kurde, chyba jej się to nie podoba. Czy wy słyszycie tą gofrownicę?
Dobra, chyba już. Coś tu jest, tylko czy ja to wyciągnę teraz? To się chyba nie bardzo chce dać wyciągnąć w jednym kawałku. O! O! O nie. Czyżby 5 Minutes Craft nas okłamało?
Oszukali mnie banda złodziei polskich decydentów.
U nich to wyglądało inaczej. I tak jestem z siebie dumny, że to wyszło w takim dużym kawałku. E voilà. Pani Krysiu, przygotowałem pani coś pysznego.
Ty się nawet nie postarałeś. Oj, a to jest takie wiotkie. Coś czuję, że to jest z jajka. I co to jest? I to jest jajecznica na kształt gofra? O co chodzi? To ma jakiś dziwny posmak. Taki mleczny? Czy coś? Jeju, dziwne to jest. Nie, niedobre. Nie, niedobre to jest. Czy tu dodałeś mleko?
Tak.
Fatalny pomysł. Okropny.
Ciasto na pizzę wykładamy Kinder Bueno, następnie zawijamy brzegi, a do środka wlewamy mleko skondensowane i wykańczamy Kinder Bueno i czekoladą. Następnie wsadzamy do piekarnika i pyszna, słodka pizza gotowa. Sprawdźmy to. Mam już tutaj ciasto na pizzę, teraz Kinder Bueno. Układamy dookoła i zawijamy brzegi. Krąg został zamknięty, także do środka wlewamy nasz sos z mleka skondensowanego. Smak dzieciństwa. Wykańczamy Kinder Bueno i płatkami czekolady. Et voilà, do piekarnika na nie wiadomo ile. Pani Krysiu, przygotowałem pani coś pysznego.
O, czekolada. No dobra, pokaż no tego ukrytego śledzia. Nie, młotek. <laughs> Daj młotek, bo przecież... <laughs> Czuć białą, mleczną czekoladę, generalnie dużo czekolady i super dużo słodkiego i nie czuć nic więcej. Natomiast forma i konsystencja pozostawia wiele do życzenia. O matko boska, cukrzyca.
No i to wszystko na dziś. Jeśli podobał Wam się odcinek, zostawcie proszę komentarz o treści pizza. Zachęcam Was również, żebyście dalej podsyłali mi w wiadomościach prywatnych na Instagramie kolejne przepisy od 5 Minutes Craft do sprawdzenia. A może właśnie Twój przepis będzie w następnym odcinku. Tam też oczywiście nowa rolka ekskluzywna z niewykorzystanymi scenami z tego odcinka, także zapraszam serdecznie. Tam również możecie zostawić followka. Tymczasem do zobaczenia.
Jak ty byś mi nie powiedział, że ja mam się przyjrzeć, to ja bym to zaraz wzięła i zjadła. Bo ja mogłam zrobić nagle haps i ty byś się nawet nie zorientował. Ja bym już była, wiesz, jedną nogą na tamtym świecie.